Wykonajmy dzielenie w podpunkcie A, czyli x do trzeciej przez x to będzie x kwadrat. Teraz mnożymy i zmieniamy znaki. X kwadrat razy x to x do trzeciej, czyli zapiszmy minus x do trzeciej. X kwadrat razy minus dwa to minus dwa x kwadrat, czyli zapiszemy dodać dwa x kwadrat. Podkreślmy. No i po kolei x do trzeciej odjąć x do trzeciej to zero, minus trzy plus dwa to minus jeden, czyli minus x kwadrat, odjąć x plus osiem. Minus x kwadrat przez x to minus x. Teraz mnożymy i zmieniamy znaki. Minus x razy x to minus x kwadrat, czyli zapiszmy plus x kwadrat. Minus x razy minus dwa to dwa x na plusie, czyli zapiszemy ze znakiem przeciwnym, czyli minus dwa x. Tutaj mamy zero, tu oczywiście jest minus jeden, czyli minus jeden odjąć dwa to minus trzy x plus osiem. No i dzielimy minus trzy x przez x to minus trzy, mnożymy i zmieniamy znak, czyli minus trzy razy x to minus trzy x, czyli zapiszmy plus trzy x. Minus trzy razy minus dwa to plus sześć, czyli zapiszemy odjąć sześć. Tutaj mamy zero, osiem odjąć sześć to będzie dwa, no i mamy dzielenie z resztą. Spójrzmy na podpunkt B. X do czwartej przez x to x do potęgi trzeciej. Mnożymy i zmieniamy znaki. X do trzeciej razy x to x do czwartej, czyli zapiszemy minus x do czwartej. X do trzeciej razy trzy to trzy x do trzeciej, czyli mamy minus trzy x do trzeciej. Tutaj mamy zero, dwa x do trzeciej odjąć trzy x do trzeciej to minus jeden x do trzeciej, czyli po prostu minus x do trzeciej, minus x kwadrat plus pięć x odjąć siedem. Minus x do trzeciej przez x to minus x kwadrat, minus x kwadrat razy x to minus x do trzeciej, czyli zapiszemy plus x do trzeciej, minus x kwadrat razy trzy to minus trzy x kwadrat, czyli mamy plus trzy x kwadrat, minus x do trzeciej plus x do trzeciej to zero, minus jeden x kwadrat plus trzy x kwadrat to dwa x kwadrat, plus pięć x i odjąć siedem. dwa x kwadrat przez x to będzie dwa x. dwa x razy x to dwa x kwadrat, czyli zapiszemy minus dwa x kwadrat. dwa x razy trzy to sześć x, czyli zapiszemy minus sześć x.
Tutaj mamy zero, pięć odjąć sześć to minus jeden, czyli minus jeden x to po prostu minus x i odjąć siedem. Minus x przez x to minus jeden. Mnożymy i zmieniamy znaki. Minus jeden razy x to minus x, czyli zapiszemy plus x. Minus jeden razy trzy to minus trzy, czyli zapiszemy plus trzy. Minus x plus x to zero, minus siedem plus trzy to minus cztery, to będzie nasza reszta. No i prawie zapomniałam, bo jeszcze mamy wykonać sprawdzenie, czy wszystko poprawnie jest policzone. Zatem musimy pomnożyć tak iloraz, czyli x kwadrat odjąć x odjąć trzy, razy to, przez co dzieliliśmy, czyli x odjąć dwa i dodać resztę, czyli dodać dwa i wówczas powinniśmy otrzymać ten wielomian, który mamy tutaj. No to sprawdzamy. Liczymy sobie po kolei, czyli najpierw mnożenie, czyli x kwadrat razy x to x do trzeciej, x kwadrat razy minus dwa to minus dwa x kwadrat, minus x razy x to minus x kwadrat, minus x razy minus dwa to plus dwa x, minus trzy razy x to minus trzy x, minus trzy razy minus dwa to plus sześć, no i jeszcze plus dwa. Redukujemy wyrazy podobne, czyli mamy x do trzeciej, minus dwa odjąć jeden to minus trzy x kwadrat, dwa odjąć trzy to minus jeden x, czyli minus x, no i sześć plus dwa to będzie osiem. Sprawdzamy, jak najbardziej otrzymaliśmy dokładnie taki sam wielomian. No i sprawdźmy, co się dzieje w podpunkcie B, czy wszystko poprawnie policzyliśmy. Czyli tak, mnożymy sobie wynik dzielenia, odjąć x kwadrat plus dwa x odjąć jeden, razy nasz dzielnik, no i dodajemy resztę. Ale ponieważ reszta jest ujemna, to jeżeli dodajemy liczbę ujemną, to plus minus cztery da nam tak naprawdę odjąć cztery. Wykonujemy mnożenie, czyli x do trzeciej razy x to x do czwartej, x do trzeciej razy trzy to trzy x do trzeciej, minus x kwadrat razy x to minus x do trzeciej, minus x kwadrat razy trzy to minus trzy x kwadrat, dwa x razy x to dwa x kwadrat, dwa x razy trzy to sześć x, no i przez minus jeden, minus jeden razy x to minus x, minus jeden razy trzy to minus trzy, no i jeszcze mamy minus cztery. Redukujemy, czyli mamy x do czwartej, trzy odjąć jeden to będzie dwa x do trzeciej, Tutaj mamy x w drugiej potędze, czyli minus trzy plus dwa to minus jeden, czyli minus x kwadrat. sześć odjąć jeden to pięć x i minus trzy odjąć cztery to minus siedem. To będzie nasz wynik. No i sprawdźmy, czy to się zgadza. Mamy tak, x do czwartej plus dwa x do trzeciej odjąć x kwadrat plus pięć x odjąć siedem, czyli już mamy pewność, że poprawnie wykonaliśmy dzielenie.